Cześć, z tej strony Dawid, a to jest kolejny odcinek z serii, w której uczę was programować w języku Lua w Roblox Studio. W dzisiejszym odcinku zamkniemy temat tabel. Zajmiemy się takim czymś jak table dot. Mamy wiele funkcji dotyczących tabeli. Bez przedłużania od razu stworzę sobie tabelę. Będziemy pracowali głównie na arrayach, albo chyba tylko na arrayach. Stworzę sobie jakąś prostą tabelę z imion, Jan. O, proszę bardzo, mamy 6 wartości. Dam jej od razu tutaj ich indeksy na dole, żeby łatwiej można było to zobrazować. Ok, pierwszą rzeczą mamy table.clear. <clears throat> Wpisujemy w argumencie naszą tabelę. I w tym momencie automatycznie to czyści na naszą tabelę, czyli ta tabela będzie pusta. Print array. Nie zwraca to nam żadnych wartości, czyli nie piszemy tutaj local x czy innych zmiennych, to nie zwraca nam żadnej rzeczy. Automatycznie dotyczy to właśnie tej tabeli, którą wpisaliśmy w argumentach. Zobaczmy. Tabela jest pusta. Ok. Następną rzeczą mamy table.concat. Zwraca to nam tekst z wielu wartości oddzielonych separatorami. Wpisujemy pierwszą rzeczą, mamy arraya naszego. Musi to być, jak to się nazywa? Array. Nie, nie dictionary, musi to być array. Potem wpisujemy separator. My na przykład będziemy musieli oddzielić przecinkiem i spacją, tak będziemy oddzielali nasze teksty. Potem indeks pierwszy, czyli od którego zaczynamy. Na przykład my chcemy zacząć od Kacpra, czyli od trójki i na przykład do piątki, czyli do Moniki. Zobaczmy. W tym momencie dostajemy tekst, czyli local text równa print text. Mogłem to od razu wyprintować, ale żebyście wiedzieli, że to nam zwraca wartość, więc ją musimy zapisać w postaci zmiennej. Ona nie dotyczy automatycznie tabeli. Kacper, Kuba, Monika. Wyprintowały nam te trzy wartości od trójki do piątki, oddzielone przecinkiem i spacją, tak jak tutaj napisałem, separatorem. W taki sposób tworzymy table, używamy table.concat. Następną rzeczą table.create. W tym momencie tak samo musimy sobie stworzyć zmienną, ale ja to automatycznie wyprintuję. OK. I w nawiasach wpisujemy ilość, ile ta tabela ma mieć wartości, czyli na przykład 30. I każda ta wartość, jaką będzie miała, każdy ten indeks, jaki będzie miał wartość. W tym momencie stworzymy tabelę z 30 indeksami, każdy indeks będzie miał wartość pustej tabeli. Zobaczmy. 30 jest pustych tabel. Możemy tu na przykład string wpisać w postaci na przykład Dawid. OK.
30 wartości, oj, 30 wartości Dawid jest. Ja na przykład tego stosuję, na przykład gdy chcę zrobić jakąś tabelę informacji dużą, jakąś na przykład informacje dotyczące ekwipunku, 30 slotów mam, to mogę zrobić 30 pustych tabel. Ok, następną rzeczą jest table. Mam table dot find. Zwraca to nam indeks w pierwszej znaleźć wartości, która matchuje się, która zgadza się z podaną wartością. Czyli pierwszą wpisujemy array, naszą tabelę. Nie musi to być array, może to być dictionary w tym przypadku. Potem dajemy wartość, którą chcemy znaleźć, czyli na przykład chcę znaleźć Jan. Zobaczmy, co się stanie. Znalazło nam dwójkę, ponieważ pod dwójką mamy Jana. Jeżeli mogę wpisać też trzecią wartość, trzeci argument i to jest, od której liczby ma zacząć szukać, czyli na przykład od czwórki. W tym momencie zacznie szukać od czwórki i nie znajdzie Jana, więc wyprintuje nam nil. Ok, w taki sposób znajdujemy indeks wartości, którą poszukujemy. Następną rzeczą mamy for each. Jest to to samo, co w poprzednim odcinku omówiliśmy, for each in pairs. Co ja mówię? For i in pairs. To jest to samo, wpisujemy nazwę tabeli i potem wpisujemy funkcję iv. W taki sposób zrobiliśmy to samo, co w poprzednim odcinku robiliśmy. To jest to samo. Przez każdą rzecz, wartość w tabeli się wykona ta funkcja z wartościami indeks i wartość, tak samo jak tutaj mieliśmy. To jest to samo. I jeszcze mamy for each i, czyli w arrayu to jest to samo co in i pairs. Nie będę się powtarzał drugi raz, macie w poprzednim odcinku, co to jest. A ze mną mamy get number. No i tutaj wpisujemy array. Wyprintujmy, zobaczymy, co nam da. Oddało nam wartość 6, czyli oddało nam ilość wartości, ile jest tutaj w tej tabeli. To jest to samo, co byśmy mieli hashtag array. To jest to samo. Hashtag array to znaczy długość tabeli i to jest tak samo długość tabeli. Tego się nie stosuje. O wiele łatwiej jest użyć hashtag array niż get number array. Table.get number. Ok, następną rzeczą mamy insert. Wprowadzamy do tabeli nową wartość. Wpisujemy najpierw tabelę, potem wpisujemy. Są dwie opcje. Albo najpierw, albo wpisujemy ustalony indeks, albo ustawiamy, że będzie na ostatnim indeksie dozwolonym. Czyli jeżeli nie wpiszę żadnej liczby, po prostu wpiszę wartość, na przykład, jakie imię może być?
Bronisław, to zobaczmy print array. W tym momencie automatycznie się doda do tej tabeli, którą tu zawrzeliśmy. Nie dostajemy żadnych wartości, nie zwraca nam to żadnych. Jak widzimy, pod siódemką mamy Bronisława. Jeżeli napiszę przed tym wartością, na przykład 18, to w tym momencie będzie to dotyczyło, że pod 18 ma być ta właśnie wartość zapisana, że jest pod 18 Bronisław. Ok, i nie możemy tutaj wpisywać dictionary, czyli musi to być array, czyli nie może na przykład sobie nazwać tutaj imię, tak? To nie zadziała, że pod słowem imię będzie Bronisław, skoczy nam error. Ok, następną rzeczą jest move, czyli potrzebujemy drugą tabelę, local array 2 niech będzie, pustą tabelę. <clears throat> I w tym momencie move służy do przerzucania wartości z jednej tabeli do drugiej. Najpierw wpisujemy pierwszą tabelę, z której pobieramy dane. Potem wpisujemy number F, to jest pierwszy indeks, czyli od którego zaczynamy pobierać. Na przykład jak chcę zacząć pobierać od pierwszego, czyli od Dawida. Chcę pobierać do czwórki, czyli do Kuby, czyli to jest number E tutaj. Potem od którego zaczynamy wrzucać do arraya 2. Na przykład chcemy zacząć wrzucać od piątki, czyli jak będzie ten array 2, to od piątki w górę będą wartości wrzucane. I potem wpisujemy tabelę drugą, czyli do jakiej tabeli chcemy wrzucić te wartości. Print array 2, zobaczmy, jak to zadziałało. Przerzuciliśmy, jak widzicie, od piątki cztery wartości, od jedynki raz, dwa, trzy do czwórki. Cztery wartości wrzucono do arraya, zaczynające się od piątki, od indeksowania od piątki. Ok, w taki sposób wrzucamy wartości. Następną rzeczą jest table.pack. Wpisujemy tutaj wartości, wiele wartości. Na przykład ja sobie przekopiuję te trzy, bo nie mam pomysłu na żadne imiona lub inne rzeczy. Local new array, nazwę to print new array. W taki sposób otrzymamy tabelę, zwróci to nam tabelę z tymi wartościami poindeksowanymi po kolei. Zobaczmy. Tabela. O, i dodatkowo mamy jeszcze wartość, jaka długa jest ta tabela. Czyli możemy sobie zobaczyć table.pack, piszemy sobie. Jest tu napisane, że zwraca nam także do tabeli, dodaje nam także wartość n, która jest liczbą, ile jest liczbą ilości argumentów. Tutaj mamy argumentów 3, 3 wartości, więc n jest równe 3. W taki sposób pakujemy tabelę.
Table.remove, czyli usuwamy ustaloną wartość, ustalony indeks z tabeli. Wpisujemy pierwszą wartość jest tabela, potem drugą wartością, argumentem jest indeks, czyli na przykład 4. W tym momencie z tabeli array usuniemy wartość 4, czyli Kuba. Wszystko się automatycznie zindeksuje w dół o jedno pole, bo nie będzie czwórka ustawiona pusta, tylko piątka przeskoczy na czwórkę, szóstka na piątkę. Zobaczmy. O, Kuba, nie mamy już tutaj Kuby, wszystko skoczyło o jedno w dół, czwórki w górę. Ok. W taki sposób usuwamy tabelę. Bardzo często się stosuje, jak nie wiemy, jaki indeks chcemy usunąć, ale chcemy usunąć wartość z tabeli, nie indeks, ale wartość, to wpisujemy table.find array i tutaj wpisujemy wartość, czyli na przykład chcemy usunąć Kuba. I w tym momencie to nam wyszukuje indeks, znajduje nam czwórkę, podmienia pod czwórkę i usuwa nam wartość Kuba. Wejdzie na to samo. Ale w tym momencie nie usuwamy indeksu, można powiedzieć, tylko usuwamy wartość. Znamy wartość, a nie znamy indeksu, o tak. Widzicie, usunąłem Kuba, tak samo jak wcześniej. Ok, następną rzeczą jest sort. Co to oznacza? A, jeszcze zapomniałem powiedzieć. Table.remove automatycznie zmienia nam tabelę, którą tu podaliśmy. Należą table.sort to oznacza, że sortuje nam tabelę. Jeżeli podamy po prostu w taki sposób, to powinno automatycznie posortować nam tą tabelę alfabetycznie. Jeżeli mamy stringi alfabetycznie, a jeżeli mamy liczby, to powinno nam to posegregować od najmniejszej do największej. Widzicie, jest alfabetycznie. Kacper, Kuba, Kuba mi nie pasuje. A, bo to już było alfabetycznie w ogóle, to jest najlepsze. Okej, to Zdzisława dam na początek. Ja to jakoś napisałem, że alfabetycznie to wyszło. Okej. Zobaczmy teraz. Zdzisław powinien przeskoczyć na koniec, bo jest na alfabetycznie na końcu. Okej. I chciałem Zdzisław przeskoczyć na koniec. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, że to automatycznie zrobiłem to alfabetycznie. Ale okej, możemy też dodać własną funkcję sortowania. Dam tutaj teraz liczby. Jakieś losowe. Minus 15, minus 15, 2, 5. I mamy tutaj 4, 5 liczb. Dam tutaj spację, żeby było łatwiej widać. Ok, 5 wartości. Indeksy usunę na razie, nie będą potrzebne nam już. I w tym momencie możemy dodać własną funkcję segregowania. Dajemy tutaj function.
End. Jeszcze nawiasy pomieszałem trochę. Ok, w taki sposób. I ważne jest, że ta funkcja musi zwracać albo true, albo false. Czyli musi zwracać wartość zero-jedynkową. Więc musimy tutaj dać argumenty. Dwa argumenty mamy. Mamy argument, o, ta pierwsza liczba, jaką porównujemy, i druga liczba. Czyli będzie, ja je nazwę x i y. I musimy tutaj dać na przykład nasz sposób sortowania. No ja na przykład nie chcę od największej do najmniejszej, od najmniejszej do największej, tylko na odwrót, od największej do najmniejszej. Czyli dam if x jest większy od y, wtedy zwraca true, else return false. Musielibyście to sami przetestować, bo to jest, jeżeli ktoś nie... O, jeszcze muszę wyprintuję to, print array. W tym momencie stworzyliśmy własną funkcję segregowania. Ważne jest, aby zwróciło nam albo true, albo false. Widzicie, teraz od największej do najmniejszej. Na przykład mogę dać, no nie wiem, jest mniejsze. W tym momencie powinno się odwrócić tabela. Zobaczmy, o, teraz jest od najmniejszej do największej. W taki sposób dodajemy własne funkcje segregowania. Oczywiście jej tu nie musi być. Może, jeżeli chcemy, lecz nie musi. Okay, ostatnią rzeczą mamy table.unpack. Co to zwraca? Co to znaczy? Zwraca nam to listę rzeczy w postaci tuple, czyli w postaci wielu wartości, na przykład nazwę x1, x2, x3, x4, x5, x6 i tak dalej nazwę to. Ok. I w taki sposób o, tak, możemy odpakować tabelę. Możemy także wpisać tutaj, albo to za chwilę, <clears throat> print x1, x2, x3, x4, x5, x6. Zobaczmy, co się stanie. Powinien chyba error wyskoczy, bo będzie nil. A nie, nie ma, ok. Jak widzicie, odpakowało nam tabelę. Pod x1 mamy wartość 1, pod x2 mamy wartość 28, pod x3 mamy wartość 18, minus 18 i tak dalej. Pod x6 nie mamy żadnej wartości, jest to nil, ponieważ tutaj już żadnej wartości tutaj nie ma, jest 5 wartości, więc pod szóstą wartością nic nie będzie. W taki sposób używamy table.unpack. Możemy także podać wartość indeks rozpoczynający i kończący poszukiwania tej tabeli, czyli number i to jest pierwszy indeks, na przykład od trójki do, na przykład użyję hashtag array, chociaż inaczej. Użyję tego, co się dzisiaj nauczyliśmy, czyli table.get number array. W tym momencie odpakuję nam tabelę od trójki, czyli od tego do długości tabeli, czyli długość tabeli to jest 5, indeks to jest 5, to jest 100. Zobaczmy.
O, widzicie? Zaczęło szukać, odpakowywać od trójki, czyli od tego. No i w taki sposób przebrnęliśmy przez bardzo przydatną rzecz, jak jest table dot, no, funkcje dotyczące table. I na razie zamknę temat table. W następnym odcinku najprawdopodobniej zajmiemy się wektorami, o ile się nie mylę. Więc tak, ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Żegnajcie, cześć.